Witam was wszystkich, z tej strony Bielas Hodowca. W dzisiejszym filmie sobie mm, wysypiemy paszę i trochę wam opowiem. Taki krótki film, ale co, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam wszystkich widzów, nowych i starych. No i co, oglądajcie. Także widzowie, tutaj mamy zboże dla kur. Weźmiemy sobie to, wrzucimy na bark. Nie wiem, czy tego chwycę tu. Idziemy. Dobra. Przejdziemy sobie tutaj. Generalnie w dzisiejszym filmie też wam pokażę plany na tą, plany, mm, znaczy plany. Yy, bo generalnie pojawi się coś teraz w hodowli nowego, co może was zadowolić, albo też nie. Zobaczymy. Się okaże. Generalnie przepraszam was, że teraz nie ma filmów, ale po prostu yy, szkoła, szkoła i szkoła. Jeszcze tam jakieś, mam też te treningi właśnie. Jeszcze teraz sobie, jeszcze biegam wieczorami, albo jeżdżę rowerem. Kondycję, kondycję trzeba robić, żeby po prostu była. No, tutaj ten worek wsypię i się widzimy. Dobra. Kolejny worek. W ten sposób. Dobrze. Także właśnie w ten <laughs> sposób sobie go wrzuciliśmy. Ja dzisiaj w szkole nie jestem, dzisiaj jest piątek, jak teraz to nagrywam. Pojawi się, myślę, że jutro Q and A, bo ten film, co teraz jest nagrywany, to się pojawi jeszcze dzisiaj, żebyście mogli sobie też obejrzeć. Także dla was będzie super, dla mnie też, ale właśnie mówię, będą nowe nabytki. Jeszcze nie mówię jakie, ale już są zamówione. Także zobaczycie na dniach. Może w nowym tygodniu, albo w marcu już. Jeszcze będzie trzeba im zrobić miejsce, bo nie wiem, czy pójdą do którejś tutaj klatki na razie.
O, i cyk. I kolejna pasza wjeżdża do naszych sasieków. O kurde. Dobra. Trochę się nam wysypało, to kury tutaj wyzbierają te, co chodzą sobie luzem. A teraz trzeba trochę rozgarnąć. I sto przeszło sto kilo pszenicy, znaczy paszy tutaj jest gdzieś ze sto dwadzieścia kilo. A tutaj mamy jeszcze pszeniczkę około trzydzieści kilo, a tam jeszcze jest około sześćdziesiąt kilo pszenicy, więc jest elegancko. Dobra. No jak widzicie widzowie, cały czas są tutaj rozkopy, jest ten bałagan. Yy, ale na dniach to będzie zasypywane już. Tak samo teraz już, jak widzicie, to wszystko obeschło trochę już. Także będę mógł układać pomału chodnik, ale będę, będzie trzeba zakupić rynnę. I będzie trzeba jeszcze tutaj wymurować ten właśnie murek. Yy. I w sumie jeszcze będzie ciągnięty prąd tutaj, tyle wam też mogę powiedzieć. I będą pewne, są pewne plany, ale tego nie będę na razie zdradzał, będę wam to po prostu pokazywał. Także yy, tutaj coś będzie zrobione, tutaj coś będzie zrobione i musimy wyciąć yy, właśnie tutaj mm, tego orzecha laskowego. Niestety, chociaż na razie może sobie jeszcze w sumie być, ale niestety musimy wyciąć, zaraz wam pokażę. Znaczy niestety, stety, bo to i tak planowałem, że go będę musiał wyciąć. Te drzewo musimy wyciąć, bo jak widzicie, są tutaj szpary, a teraz spójrzcie. Wszystko się rusza, bo obciąłem korzeń. Teraz jak u nas były te wichury sto dwadzieścia tam na godzinę, ale to w sumie nie było, tutaj było chyba sto cztery maksymalnie w mojej miejscowości. To trochę je przechyliło i to widać. Będę musiał obciąć gałęzie i wtedy je tutaj podciąć w tym miejscu. I może wyrwać ciągnikiem, ale wątpię, że Esiok da radę. Przede wszystkim trzeba go najpierw naprawić. I myślę, że nowy nabytek przyjdzie sobie tutaj do tej klatki, bądź tam do tamtej. Tam do tamtej klatki, gdzie tam jest. No i co? No i co? Taki krótki film, jutro się pojawi dla was Q and A, także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja byłem Bielas Hodowca. Na razie i cześć.